Czy Cristiano Ronaldo postradał zmysły i poziom pychy jest w nim tak wysoki, że już nie kontroluje tego, co mówi? Czy może dobrze gada, tylko nikt nie rozumie go tak, jak powinien być zrozumiany? O tym porozmawiamy dzisiaj, czyli o bardzo kontrowersyjnej wypowiedzi Cristiano Ronaldo po przegranym w ostatnią sobotę meczu Realu Madryt na własnym stadionie z odwiecznym rywalem Atletico. No, zacytujmy, co powiedział Cristiano Ronaldo. Wy mówicie, że z Chrisem jest źle, a inni rozgrywają zajebisty sezon. Ja jestem blisko nich, jestem bardzo bliziutko nich, a wy zawsze mówicie, że jest ze mną źle. W Lidze Mistrzów nie widzę nikogo blisko siebie, więc to mnie boli, bo to wygląda na prześladowanie z waszej strony. Mówicie, że Cristiano opadł i dlatego opadł Real. Nie, gdyby wszyscy byli na moim poziomie, bylibyśmy może na pierwszym miejscu. Słowa na tyle kontrowersyjne, że od razu Ronaldo zaczął tłumaczyć to, co przed chwilą powiedział. Tłumaczyli go też, a raczej próbowali tłumaczyć koledzy. Sam Ronaldo tłumaczy, że tak naprawdę chodziło mu tylko i wyłącznie o poziom kondycji fizycznej. Zacytujmy może dokładnie, co tutaj w tym temacie miał do powiedzenia. Kiedy mówię coś takiego, odnoszę się do poziomu fizycznego, nie do gry. Nie jestem lepszy niż którykolwiek z moich kolegów. Pomińmy fakt, że Portugalczyk już kiedyś powiedział, że w swoim umyśle jest najlepszym piłkarzem na świecie, no ale przemilczmy to. Warto również zaznaczyć, że w tym samym wywiadzie, w strefie mieszanej po meczu, Ronaldo odnosił się rzeczywiście do kontuzji. Mówił mniej więcej również takie rzeczy. Lubię grać z Karimem, Bale'em, Marcelo. Nie chcę mówić, że Hesse, Lucas czy Kovacic nie są dobrzy, bo są, ale żeby zdobywać trofea potrzebni są najlepsi. U nas najlepsi są kontuzjowani, niestety. To fakt, rzeczywistość. Moją intencją nie jest w żadnym wypadku kogoś lekceważyć, gdy jednak najlepsi nie są dostępni, nie zdobywasz tytułów. Bale kontuzjowany, Pepe także. Karim nie doszedł do 100% sprawności, Marcelo również odniósł uraz. Trudno zwyciężyć w tak długich rozgrywkach, gdy najlepsi są nieobecni. Uważam, że to nasza największa bolączka w tym roku. To oczywiście nie koniec tłumaczeń Portugalczyka, który cały czas mówi, że właśnie chodziło mu tylko o kontuzję, chodziło mu tylko o przygotowanie fizyczne. Tego samego wieczora wysłał do ASA sprostowanie. Źle zinterpretowano moje wypowiedzi po zakończeniu spotkania. Nie mówiłem, że jestem lepszy od reszty, odnosiłem się do części fizycznej i kontuzji. Pojawiły się poważne urazy w drużynie, jak te Pepego, Bale'a, Benzemy, Marcelo. To nam zaszkodziło i nie pozwoliło nam zaoferować poziomu, jaki zazwyczaj mamy. Ja całkowicie szanuję moich kolegów i nigdy nie chciałem ich obrazić. Nie uważam siebie za lepszego od kogokolwiek. Co zabawne, redaktor, który pisał te tłumaczenia na stronę realmadryt.pl, czyli Banan, został od razu przez część użytkowników zaatakowany, zrównany z błotem za to, że tłumaczy czyjeś wypowiedzi. No ciekawa sprawa, ale jednak miała miejsce. Jeśli chcesz, to siej dramę, każdy ma swój rozum. Mój podpowiedział mi, że Ronaldo jest inteligentną osobą. Uważaj jak chcesz, dla mnie wypowiedź była jasna, mówił cały czas o przygotowaniu fizycznym. Jeśli ktoś opisuje chleb, jaki jest ziarnisty, po czym dodaje lubię go, to chyba nie musi dodawać, że chodziło mu o ten chleb.
Nie kontynuujmy tej rozmowy, bo i tak nie ma sensu. Tego typu nietrafnych w moim odczuciu tłumaczeń Cristiano Ronaldo było wiele. Już tłumaczę, dlaczego nietrafnych i dlaczego uważam, że Cristiano Ronaldo po prostu w przypływie emocji powiedział to, co naprawdę uważa, a co nigdy nie powinno być wypowiedziane tak naprawdę. W tej samej wypowiedzi Ronaldo używa chwilę wcześniej słów: w Lidze Mistrzów nie widzę nikogo blisko siebie. Czy to oznacza, że on tutaj odnosił się do tego, że jest umięśniony i niekontuzjowany? Bo jeżeli tak, no to strasznie się mylił, bo w Lidze Mistrzów jest sporo umięśnionych piłkarzy z bardzo dobrą kondycją i przygotowaniem fizycznym. Czy może raczej chodziło mu o to, że ma nastrzelanych tyle bramek, że bije kolejne rekordy i nie widzi nikogo blisko siebie? Każdy logicznie myślący człowiek wie, że właśnie o to mu chodziło, że statystyki swoje w Lidze Mistrzów ma po prostu genialne. Chwilę wcześniej powiedział: wy mówicie, że inni rozgrywają zajebisty sezon, a ja jestem blisko nich, jestem bardzo bliziutko nich, a wy zawsze mówicie, że jest ze mną źle. Znowu, czy ktokolwiek mówił o Cristiano Ronaldo, że jest źle przygotowany fizycznie, że łapie kontuzję? Nie. Jeżeli o kimś tutaj mówi, to pewnie o Messim, o tym, że to Messi jest zajebisty, a że Ronaldo jest daleko za nim, a sam Ronaldo mówi, że jest bliziutko nich. I podkreśla, w Lidze Mistrzów nie widzę nikogo blisko siebie, więc to mnie boli. Wygląda na prześladowanie z waszej strony. Gdyby wszyscy byli na moim poziomie, bylibyśmy może na pierwszym miejscu. W tym zdaniu nie ma w ogóle sformułowania odnośnie przygotowania fizycznego, odnośnie podatności na kontuzję. Jest mowa tylko i wyłącznie o takiej sportowej, czysto sportowej dyspozycyjności i formie. Dlatego uważam, że późniejsze tłumaczenia Portugalczyka to jeden wielki bullshit. Ale nawet abstrahując od tego, bo może wy macie inne zdanie, zaraz wrzucę wam ankietę, bo jestem ciekaw waszych opinii. Załóżmy na chwilę, że o to mu chodziło. Czy naprawdę myślicie, że sensowne jest powiedzenie czegoś takiego? Lubię grać z Karimem, Bale'em, Marcelo. Nie chcę mówić, że Hesse, Lucas czy Kovacic nie są dobrzy, bo są, ale żeby zdobywać trofea, potrzebni są najlepsi. To tak, jakby te chłopaczki, w większości młode, no to są młodzi gracze tak naprawdę, zostali spoliczkowani przez Portugalczyka, który wprost im powiedział tym jednym zdaniem, że okej, fajnie, że gracie, ale jak trzeba, to ustąpcie pola lepszym kolegom. Nawet jeżeli taka jest prawda, nawet jeżeli tak jest, zawodnik nie może dopuścić do mówienia takich rzeczy, bo to po pierwsze strasznie obniża wartość moralną piłkarzy, samopoczucie, wiarę w siebie. Po drugie, no, robi to straszny syf w szatni, dlatego nie dziwi mnie. Jestem pewien, że Ronaldo od razu została zwrócona uwaga i został przyciśnięty o wyprostowanie tej sytuacji i stąd te tłumaczenia, jak dla mnie, kompletnie nietrafne odnośnie tej wytrzymałości i siły fizycznej. Ale może się mylę. Jeżeli jesteście innego zdania, wrzucam ankietę w opisie tego filmiku.
Tam możecie wyrazić swoją opinię spośród tych odpowiedzi, które są dostępne, a w komentarzu, jeżeli macie jakieś usprawiedliwienie jego słów, którego ja nie wziąłem pod uwagę, no to oczywiście jestem otwarty na wszelkie argumentacje, ale tak jak mówię, moje stanowisko przedstawiłem, myślę, że dość klarownie chciałem udowodnić to, że dlaczego uważam, że on tutaj po prostu mocno kręci, ale jeżeli jesteście innego zdania, to czekam na wasze opinie. Zobaczymy, może ktoś mnie przekona. A my widzimy się przy następnej okazji, porozmawiamy sobie w najbliższym czasie, może jeszcze jutro, najprawdopodobniej tak, dlaczego Liga Hiszpańska ostatnio bardzo mocno zdominowała angielską. Zapraszam do oglądania poprzednich materiałów, subskrybowania i do zobaczenia.